Człowieku, nie pamiętam, ile wtedy kosztowało mieszkanie, ale ona wtedy wypierdaliła starym z kasy firmowej chyba 120 tysięcy złotych wtedy.
Mhm.
Podejrzewam, że to są, nie wiem, tutaj zobacz, ile kosztowało mieszkanie. Ile kosztowało mieszkanie w 2000, powiedzmy, pierwszym roku, no.
Nie przekraczała 2000 zł za metr, a przed rokiem 95 wynosiła 2000 zł za metr.
Ile? Ja pierdolę.
Mhm.
No to masz odpowiedź, nie?
Mhm.
I ona to wszystko wypierdoliła generalnie na, wiesz, na... I to było to, że przy niej był od razu wianuszek ziomków, nie? Kumpele, to jedziemy na balety do Berlina, nie? Jest Love Parade, no to kupujemy, kurwa, wiesz, czeku 300 tablet, kurwa, wiesz, o co mi chodzi, nie? I to było od razu coś takiego i ona to wszystko wyjebała. Pamiętam, że jak ją spotkałem i z nią o tym rozmawiałem, to wydaje mi się, że ona była, znaczy no była, no wiesz, no była po leczeniu, była jakby z tym pogodzona i tak dalej i mówiła mi o tych wszystkich rzeczach, które miały miejsce i no to była w ogóle głośna sprawa wśród nas wtedy, nie? Więc jakby
Mhm.